Ostatnio życie w naszej wiosce toczy się dosyć spokojnie i pomalutku. Ale to jest Minecraft Hardcore. I dziś będzie hardcore. Jeżeli coś dzisiaj zrobię źle, to może być to ostatni odcinek w tej serii. Dlatego mam nadzieję, że dzisiaj będziesz do samego końca tego odcinka i będziesz trzymać za mnie kciuki, żeby nic się nie stało. Tak więc zostaw łapkę w górę i możemy zaczynać. Bang! I możesz przy okazji sprawdzić, jak przyjemnie daje się suba i dzwonek. Dobra, tak więc punkt pierwszy naszej dzisiejszej wyprawy. Przygotowane rzeczy w zasadzie już mam. Teraz powinniśmy wybrać się do Netheru. Cyk, trafię kogo? O nie, czekaj, bo jak kogoś trafił, to jeszcze mnie zaatakowali. Dobra, ja stąd wychodzę, także wiosko. Mam nadzieję, że, mam nadzieję, że tutaj jeszcze wrócę, w razie czego trzymajcie się beze mnie, jakby. Adam mianuje cię sołtysem tej wioski, w razie czego o nich dbaj, papa. Dobra, otwieramy <laughs> nasz portal do Netheru. Jako pierwsza rzecz, którą powinniśmy zrobić i pierwsza rzecz, którą powinniśmy zrobić, żeby się zabezpieczyć w naszej podróży i w naszej walce, to handel z piglinami. I popełniłem już mały błąd, a dopiero tutaj wszedłem. W sensie nie zabrałem złota. <laughs> Jak tak można? No bo oni mogą dać mi jeszcze tą potkę na ognioodporność. Jakby, no tutaj, idąc do fortecy, która nie mam jeszcze zielonego pojęcia gdzie jest. Ostatnio szukaliśmy, nic z tego nie wyszło. No, uważam, że może się przydać jakby, bo nie chciałbym tutaj zginąć. Gdzieś miałem naprawdę bardzo dużo złota, tylko... Gdzie to złoto? Czy ja już z nimi przehandlowałem tamto złoto, co miałem? Nie denerwuj mnie nawet. Ty, ja na serio nie mam złota. Ty, halo? Gdzie jest moje złoto? Czy ja naprawdę o czymś zapomniałem? Jakby coś, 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 coś się wydarzyło. Gdzie jest złoto? Okej, mamy czternaście. A, dobra, jest złoto, całe szczęście. Ja już się naprawdę przestraszyłem, że go tu nie mam. W porządku. Teraz już, <laughs> teraz już mogę tam iść. I pyszna herbatka z oponki, czemu by nie? Mm. Smakuje paloną gumą, genialnie. Dobra, teraz pytanie, bo ja nie mam niczego złotego na sobie i tak wypadałoby coś zrobić, żeby nie atakowali, nie? Dobra, mamy złote buty, podmieńmy to sobie, podejdźmy do tych gałganów, czy jest gdzieś ich tak troszkę więcej? Jakby nie chciałem dużo czasu tutaj marnować, bo ten odcinek może być naprawdę długi. A raczej jestem pewny, że będzie długi. Dobra, tutaj jest jeden. Nie wiem, czy ja mam wchodzić tutaj do góry, czy jak to można inaczej zrobić? Okej, to jest jeden z tyłu, ale ty, tylko ten mały, jakby to mi dużo nie daje. Dobra, y, ja pójdę... Ja nie wiem, czy ja przypadkiem nie mam jeszcze tych piglinów gdzieś zachowanych tam, gdzie ostatnio byłem. Dobra, idźmy, może coś po drodze uda się znaleźć, a przy okazji szukajmy od razu tej fortecy. Wiecie co? Pójdziemy teraz w zupełnie inną stronę niż powinienem. Tam jest trochę złota. Kurde, ja w te złoto chyba powinienem jeszcze sobie tutaj zabrać. Akysz, akysz, świnio, a masz, a masz. Ej, jaką ja dobrą zbroję, to nawet mnie nie zabolało, jakby to mnie walnęła. Elegancko. To złoto jest dobra, tutaj muszę jakoś sobie przejście zrobić. He, i cyk, elegancko. Ło, widziałeś to? Jezu, jakbym tam wpadł. Ja cię, coś dopiero tutaj wszedłem. Ja coś czuję, że ten odcinek może się naprawdę źle skończyć. Ale tam było blisko. Dobra, ja stąd idę, to jest niebezpiecznie strasznie. Z racji, że ostatni raz, jak wychodziliśmy gdzieś dalej tutaj w Netherze, to szliśmy tam do tyłu i tam totalnie niczego nie mogłem znaleźć, nawet przejścia nie było. Spróbujmy może w drugą stronę, czyli przejdźmy tutaj na tą jakby drugą część tej naszej yy, <laughs> drogi do drugiej wioski.
I może gdzieś tutaj przejdźmy, bo to jest taka dużo bardziej otwarta przestrzeń, mi się wydaje. Okej? Zobacz, co to jest? To są bloki kości. Dobra, już się przestraszyłem. Czy idąc w tą stronę, ja cokolwiek w ogóle jestem w stanie znaleźć, tutaj w ogóle będzie droga. Jest na dole jeden typiarz, ale chyba mnie nie widzi, więc dobrze. Chodźmy tędy, daj sobie ten bloczek. Ło! No elegancko. I do góry można tu wejść. Czy ja wziąłem wystarczająco dużo jedzenia? No pewnie, że nie wziąłeś, bo po co, nie? Dobra, ale tego już muszę się pozbyć chyba. Ła! Dobra, dlaczego ja w ogóle wybrałem się na taki głupi biom? Jest pełno też szkieletów, nie da się łazić. Chodźmy tam. To jest, widzę, że są pigliny w ogóle w końcu. To może uda mi się od razu tutaj przehandlować cokolwiek. Czekaj, zobaczmy, jak to wyjdzie. Czy tu jest tylko jeden, tutaj jest jeden. Czy wy nie możecie się połączyć, panu... Czy tam jest bastion drugi? Ty, to nie jest ten... To jest drugi bastion! Pa normalnie, to jest w ogóle... Co... Co się stało właśnie? Czekaj. Że ja... Że jak to tak? Uno momento, tu sekundo, co się stało przed chwilą? Bo mi się głowa zepsuła. Dobra, wracaj tam. <laughs> Tego nie było, nikt tego nie widział, dobra? Jakby zapomnijcie o tym miejscu w ogóle. <laughs> Nic tu nie widzieliście, jasne? Ja nie mogę, jaki przypał, jaki wstyd. <laughs> Co to było? Dobra, tędy. Ups, ale on mnie nie strzeli, prawda? Czekaj, weź ty strzel pierwszy. O, widzisz? No, trzeba ich własną bronią ich pokonywać, genialnie. Okej, tylko robić to bardzo nieprzyjemnie, bo ja nie wiem, czy tutaj gdzieś nie będzie jakiejś dziury, jakby cały czas się boję, że gdzieś wpadnę po prostu. No ale dobra, mamy w końcu normalny biom, po którym będzie można szybciej chodzić, tylko ja dalej niczego nie widzę, a nie mogę nawet tutaj wyłączyć sobie tej mgły, żeby wszystko widzieć. Tu nie ma nic takiego jak mgła wyłączenie. A do snapshotów Optifine'a nie dodają, więc jakby musimy się przemęczyć w ten sposób i po prostu szukać na ślepo tego. Gdzie ja w ogóle jestem? Czemu tutaj dalej nic nie ma? Ani piglinów, których ja potrzebuję. O nie, przestań strzelać. Ani fortecy, której też potrzebuję. O nie, to zaczyna się ten biom głupi. No nie, tylko nie to. To jest serio, że ten taki... To jest forteca? Czy on tak się pojawia? Z... To jest forteca? Jezu, ja myślę, że to... Ja byłem pewny, że to bastion, bo takie cie... Dobra, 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 dobra. Bo ja zdążyłem powiedzieć, że nie ma fortecy, po czym wleźliśmy w fortecę tak w ogóle jakąś dziwną. Ja nie chcę tu iść, bo jak oni mnie podpalą, będzie przypał. Gdzie są pigliny do handlu? I trzeba pokonać tą... To coś trzeba pokonać. <laughs> Wow, tak jeszcze tego nigdy nie zrobiłem. Okej, jest jeden piglin. I to tyle? Czy to jest kolejny bastion? Nie, to nie jest bastion. To jest jeden z najdziwniejszych netherów, w jakich byłem. To, co ten nether jest taki strasznie otwarty jakby? Nie, w ogóle jakby, jakby w jakichś modach jakby to było. Tutaj nic nie ma, nie ma innych biomów ani piglinów. Dosłownie nic tu nie ma. Idę do tego jednego gościa, po prostu mu to wszystko rzucę i niech on się tutaj wymienia sam ze sobą. No, może cokolwiek się trafi. Najwyżej trochę dłużej to potrwa. Chyba że jeszcze gdzieś jest jakiś gałgan. Okej, tam jest niby jeden. Jakbym tego przytargał tutaj, czekaj, daj to złoto. Chodź. Damy radę, myślę. Tu, tu, trzeba go tak przytargać. Pa, i oni się zaraz będą musieli połączyć chyba jakoś, co czy nie? Czekaj, muszę zasięg symulacji chyba zwiększyć, bo on w ogóle...
Co ty robisz? Złoto. Ej, odnoszę pewne wrażenie, nie? Że chyba coś jest bardzo, ale to bardzo zepsute. Skąd oni się nagle tu pojawili? Ty, skąd oni tu są? Co się dzieje z tą grą? Ty, oni nie są wo- Co jest? O nie, jeszcze tam i wylazła spod ziemi po prostu. Ała! I się schowała. Nie wiem, jak mam z nimi handlować, bo to nie działa. Czekaj, wyjdź z gry i wejdź. Okej, teraz. Czy możecie handlować tam? Handlujcie ze mną, no to ci... No nie, no weź ją stąd. Mam spory problem, nie? Nie wiem, czy to nie jest zepsute przypadkiem w tym nowym snapshocie, ale oni w ogóle nie chcą handlować. Dobra, ja mam pomysł. Trzeba ich tutaj po prostu zamknąć w tych dziurach jakoś. Czekaj, zrób tak. Cyk, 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 cyk. Władujemy ich w łódki, to jest genialny plan. Ale nie ciebie, dlaczego on tu wlazł? Dobra, jest jeden, jest drugi, jest trzeci, dobra. Dobra, trzeba teraz wpłynąć do nich. Dobra, ci się wydają być zamknięci. Da się tak zrobić? A jak to teraz, żebym go nie trafił przypadkiem? Wiedziałem, że go trafię, nie? Dlaczego tak? Minecraft, ty jesteś zepsutą grą strasznie. A dobra, bo oni tak są władowani tutaj, to mnie nie będzie bił. Ła, jednak będzie mnie bił. Dobra, idź mi stąd. Trudno. Teraz jak jest tutaj tych dwóch, to nie muszą już zacząć handlować chyba, nie? Dobra, ej, handlują. Ej, działa. Dobra, śmiga. Jezu, jaki problem tutaj z tym był. Już się bałem, że nic z tego nie będzie. Ty perły już mi dał! Nice. Fajnie. Książka, prędkość dusz, ale tego na razie nie potrzebuję do niczego. Dobra, dwie mikstury dam sześć minut w zasadzie bezpieczeństwa. Teoretycznie przynajmniej. Fajnie jakby więcej strzał mi to dali. Kurde, tych pereł jednak. A nie wiem, jak tutaj będzie znalezienie mędu. A skóry zostawię, bo skóry jeszcze mogą mi się przydać przecież do tego, żeby zdobyć sobie biblioteczki. Ale ej, przecież jeżeli będziemy w endzie, to przy okazji mogę te biblioteczki stamtąd zabrać. Mózg pracuje bardzo dobrze. Tylko żeby je stamtąd zabrać i przynieść do domu, to trzeba by było od razu pokonać jeszcze smoka. Ale to jest Minecraft Hardcore, więc trzeba będzie coś z tym zrobić. Dobra, mamy trzy miksturki na dziewięć w sumie minut. Dobra, może być. Strzały? Okej, spoko, może być. Trochę pereł mi brakuje, nie? Tak, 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 czy trochę dużo. O, i od razu buty z prędkością dusz. To się może przydać, jak będziemy stąd wracać. Nie, tak, będziemy stąd wracać. Stąd jeszcze będziemy wracać. Dobra, to się przyda. Dobra, wszystko powywalane, możemy śmigać. Także panowie, wy... <laughs> nie wy siedźcie jak chcecie. Ja śmigam, zobaczyć, czy uda mi się teraz, żebym nie wpadł. Eee, w miarę szybko wydrobić te, te, te pałki, żeby nic mi się nie stało. Ale tam było chyba otwarte, z czego pamiętam, jak weszliśmy tam na dół i nie powinno być chyba większego problemu, no bo tam nie będzie tych szkieletów, nie? Które ostatnio <laughs> jak graliśmy, to mnie utłukło i nie przeszedłem gry w Minecraft, ale... Dobra, to było tu? Tak, chyba to było w tej dziurze, jak mi się kojarzy. To teraz, jak już tutaj jesteśmy, tutaj nie ma piglinów. Dobra, są tam u góry, ale to oni tam tutaj nie zejdą. Oj. Oj, o nie, o nie, o nie, o nie. Dobra, jest bardzo duży problem. Tam nie pójdę, ja muszę <laughs> iść totalnie gdzieś indziej. Tylko tu wszędzie są dziury, nie?
To jakby mnie trafił, dostał z lawy. Jaki przypał by był. Dobra, czy jestem w stanie w ogóle znaleźć w ten sposób coś? W sensie... Czekaj, czekaj, czekaj. Zejdź tutaj niżej. Okej, są skrzynki. Co my tutaj mamy? Mamy trochę złota, brodawki. Okej, też może się przydać. Jak będę potem chciał się bawić alchemią, ale teraz jeszcze by trzeba było znaleźć spawner. Tam nie ma spawnera, oni się jakoś tak randomowo pojawili. Zbroja dla konia, dobra, tego nie potrzebuję, przynajmniej złotej na pewno nie. Diamentowa, no dobra, niech będzie, już wezmę. Oła! Ale mnie trafił dziad. Dobra, wejdźmy se tędy, bo tutaj nic z tego nie będzie. O nie, ich jest tu strasznie dużo. Kurde, jednak wejście tutaj nie byłoby takie, takie złe, nie? Tylko jak ja mam tam niby zejść? Dobra, mamy potkę. Teraz możemy zejść tutaj. I zeskoczyć sobie tu. Dobra, jestem cały. Żyjemy. Dobra, możemy się tłuc. Pierwsza pałka jest. Muszę to zabudować, bo oni mi cały czas do góry tam wylatują, a tak będzie dużo prościej, jak zrobię tam platformę taką u góry, już będą się łbami tam blokowali. Dobra, mamy to, ale pałek nikt mi nie dał. A nie, dał, dobra, mamy dwie. Trzy. Dobra, tutaj nic nie ma, wracam tam. Cztery. <clears throat> Pięć. Ktoś mówił, że jak rzucę to se w głowę, to będę miał na dłuższy czas. Dobra, na pełne trzy minuty, okej. Jeszcze tylko dwie, idziemy stąd. Sześć i siedem. <laughs> Dobra, mamy to, możemy stąd spadać, więc dawaj mi jakieś bloki i się podciągamy do góry. Lecimy w zasadzie teraz do domu. E, w domu przygotujemy rzeczy wszystkie, które będą nam potrzebne do tego, żeby pójść już do endu. Weźmiemy ze sobą chyba wielbłąda, chociaż, chociaż nie wiem, bo on wtedy tam zostanie, jeżeli go wezmę ze sobą. Kurde, nie wiem jak to rozegrać. Ła! Dobra, weź mi go stąd. Dobra, do domu było chyba w tamtą stronę, nie? <laughs> Chyba tak. Hop. O Jezu, dobra, udało się. Dobra, i tutaj już chyba na spokojnie możemy założyć te buty. A to zaraz, dopiero jak dojdziemy tam dalej, jak nie będzie piglinu, żeby nie atakowali i śmigamy na chatę. Mam nadzieję, że się nie zgubiłem. Czekaj, w którą stronę ja powinienem iść? Nie kojarzę jakoś tego miejsca, tamtędy chyba bardziej. <gasps> W ogóle nie tu. Halo. Czekaj, czekaj, bo coś mi się zepsuło. <laughs> Ja nie muszę gdzieś tam wejść? Dobra, zaraz nad przepaścią na hardkorze, bardzo fajnie, jak ja się pewnie czuję. Dobra, jesteśmy, ale to w ogóle nie jest to miejsce, nie? Dobra, wróć tam, gdzie byłeś, bo coś źle mi bardzo poszło. To nie tędy w ogóle. Hmm. Okej, to nie było przypadkiem tutaj? Tamtędy, dobra, tam dołem muszę jakoś pójść. Jest mi ktoś w stanie powiedzieć, skąd ja tutaj przyszedłem? Rozumiem tak, to będzie najbezpieczniej i dawaj tędy, chyba, chyba tędy. No ta nie miała kiedy strzelać. Dobra, tędy, to jest na pewno ta droga już. Jakby to do mnie nie strzelało, to by du- dużo lepiej by mi było. Wow, znowu mi tak wyszło, okej, nice. Strasznie szybko się na tych butach biega, Boże, żebym nie spadł. Dobra, chyba tu. Chyba tutaj gdzieś. To wygląda, jakby to była droga gdzieś tu. To wygląda, jakbym to tu postawił, więc <laughs> no to musi być tu. Okej, żarcia na szczęście mi starczyło. Daleko jest do tego portalu? Dobra, widzę portal! Ej, udało się, jest genialnie. Czyli naszym następnym etapem będzie już podróż. Pytanie tylko jeszcze jak daleko w sumie.
Bo nie mam zielonego pojęcia, gdzie my w ogóle nawet powinniśmy pójść w tym momencie. Okej, ale jest mały problem, bo to nie jest to miejsce, gdzie ja miałem być. Halo. Przepraszam bardzo, to nie ta wioska. <laughs> Okej. Będziemy na miejscu. Teraz pytanie, co ja muszę przygotować? Mogę zenchantować łuk? Czy potrzebuję coś ze zbroi? Ja nie mam w ogóle... Aha, mam dwanaście leveli w tym momencie. No dobra, to nie wygląda aż tak źle. Może coś uda się z tego wykombinować. Siema, <laughs> przeżyłem. Nie jest źle. No i mamy potworna forteca i prosto w ogień. Kolejne postępy, ale to jeszcze nie koniec. Hardcore dopiero się zacznie. Łączymy perły razem z tymi pałkami. Zróbmy sobie od razu enderowe perły. Oko enderu, dokładnie tak. Zaraz się dowiemy, w którą stronę powinienem iść. Teraz, jakbym znalazł inny łuk, połączył go ze sobą tak, żeby mieć jeden sprawny tak na sto pięćdziesiąt procent i do niego bym coś wrzucił. Dobra, weź to, weź sobie strzałę, bo to też może się przydać. Na pewno potrzebuję wiadro z wodą. W razie gdyby smok mnie uderzył, nie? Jakby... O, może nie być lekko. Mamy T N T, ale nie wiem, czy na T N T to dobry pomysł, żebym się bił ze smokiem. Dobra, weźmiemy więcej tych strzał, jest git, tyle powinno mi wystarczyć. Dobra, mamy pełny łuk. Możemy go wziąć i zenchantować teraz. Weźmy sobie lazuryt. I co tu jeszcze mogę sobie schować? Potrzebuję więcej żarcia. Gdzie mam to całe mięso, które przepaliłem? Ja tam miałem naprawdę dużo tego przecież. Czy już całe zeżarłem? To ja nie mam jedzenia w ogóle, o co tu chodzi? Ja mam sobie ziemniaki przepalić? O co, co, co jest? Dobra, przepiekę sobie ziemniaki. No co mam zrobić? Niech się to zrobi. <clears throat> Złote jabłka wezmę teraz ze sobą, bo trudniejszej walki chyba już nie będzie, ani momentu na to, żeby ich użyć. Idziemy zenchantować łuk. Co mi wejdzie tutaj za dwanaście leveli? Czekaj, a jak się robi o ten kamień szlifierski, żeby móc usuwać te bony? To ja bym sobie coś usunął z, z butów czy coś, że coś lepszego sobie wsadzić. Musiałbym przepalić jeden stone. Dobra, znalazłem jeszcze siano, ja nie będę sobie tego <laughs> ziemniaków tyle brać, ja mogę chleba sobie się nażreć przecież. Dobra, zrobiłem sobie jeszcze chleba, bo znalazłem siano, więc nie będę tutaj tego więcej przepalał. Chyba wszystko na ten moment mi się wydaje, że mamy. Okej, jest ten kamień i teraz na tym kamieniu będę mógł coś wyczyścić, ale co ja miałem wyczyścić niby? No, buty z ochroną mogę, a czekaj, ochrona przed pociskami, to daj spodnie sobie wyczyszczę. I buty też można w sumie spróbować. Dobra, na łuku mam moc jeden, nie wiem, czy to było warte tego, ale to trudno. Łagodny upadek, ej, to nie jest złe, żebym coś takiego miał, jak będziemy na przykład dostawali strzał od niego na łeb. Jedyne co mi zostaje to niezniszczalność, ochrona przed ogniem, dobra, niech będzie. Nie wiem, czy wyszedł na tym lepiej czy gorzej, ale wydaje mi się, że mamy wszystko i chyba możemy ruszać. Dobra, sprawdźmy, w którą stronę w ogóle to będzie wszystko się kierowało i teraz w razie czego, gdybym zginął, to, to, to trzeba się jakoś pożegnać. A szkoda tej wioski, gdyby się nie wyszło, ale musi wyjść, jakby nie ma innej opcji w ogóle. Dobra, w którą stronę? Tam? Okej. No dobra. Zobaczymy. Ja bym sobie łódkę chyba jeszcze musiał wziąć, bo tutaj będzie wodą raczej dużo do przepłynięcia. Dobra, no to płyniemy tutaj. Ja nie wiem, czy przypadkiem nie będziemy musieli dopłynąć do tej głównej wody w sumie. Bo to by było najlogiczniejsze. Jakby, znaczy no nie, jest, nie wiem, na jakich kratkach teraz jesteśmy. Jesteśmy pięćset na tysiąc. Ja bym tak popłynął na... Ty... Nie wiem, z tysiąc na minus dwa tysiące? Ja nie chcę pereł stracić, nie? Bo to tam potrzeba ile? dwanaście to jest minimum. Więc mam dwie perły. Jak mi pęknie, no to trudno, ale no zobaczymy jak to...
Jak to tam wyjdzie. A to ja wtedy, wtedy płynąłem, jakby <laughs> ja ostatnio szukałem tego przejścia, nie mogłem znaleźć. I naokoło płynąłem całą drogę. To, to jak teraz na przykład tam mamy tą otwartą wodę, bo to jest zaraz kończy mi się całkowicie w ogóle przecież teren. To to jest szansa, że co, że będę miał na przykład ten odsłonięty stronghold taki w wodzie? Dobrze by było. Przepłynąłem jakieś sześćset kratek w tym momencie. Mamy tutaj ten teren. Dobra, zobaczmy, czy ja muszę iść do tej wody, czy... Okej, czyli nie do końca do tej wody, bo woda była bardziej na lewo. No nie! Nienawidzę, nie? Pękła mi perła. <coughs> Wow! <coughs> Ja zawsze kicham na odcinkach! O co z tym chodzi? Dobra, czyli tutaj cały czas. A... To, to nie będzie ten otwarty stronghold w takim razie. Kurde, nie podoba mi się. Czy ja tutaj właśnie słyszałem sculk, dead bush my place on scalp, fox? Co to są za dźwięki? W sensie po prawej stronie cały czas mi coś wyskakuje, nie? Tak jakbym znalazł coś pod ziemią dziwnego. Dobra, nieważne. Jeszcze noc przyszła, ja nie mam łóżka. Genialnie. A nie, tu jest ta woda jednak. Ej, no to, to, to może, <laughs> może. Ale tylko może. Weźmy sobie tak do dwóch tysięcy, myślę, po prawej stronie, bo cały czas na wprost każę. Zaraz spuścimy perłę przy dwóch tysiącach gdzieś tak mniej więcej, zobaczymy, czy to jeszcze dalej. Teraz tą wodą będziemy płynąć, czy to już jest gdzieś tu? Też znając życie, to będzie jeszcze nie wiadomo jak daleko stąd. A stres zaczyna rosnąć, bo jestem coraz bliżej. <laughs> Jestem coraz bliżej endu i to... Ej! A ja tutaj byłem, ja wiem, w którym miejscu jestem. Dobra, to jak jesteśmy tutaj, tysiąc dziewięćset dwadzieścia, możemy cyknąć P... Do tyłu! To już jest tutaj! Jest! Perła cała. Ej, to... To musi być gdzieś tu, to już end. Dobra, widzę, że tu jest coś potwierane. Sprawdźmy, czy to nie będzie gdzieś tutaj przypadkiem. Tu można też wpłynąć. A ja mam wydajność pod wodą, nie? Genialnie. Dobra, wiecie co? Ja bym sobie wziął trochę drewna i porobił drzwi. Jak chcemy tak wpływać, to żebym się przypadkiem nie udusił. To było najgorsze, jakbym wybrał się do smoka z nim walczyć, a udusił się pod wodą po drodze. Dobra, ja się tak boję stać trochę. Ten kurczak! Kurczak z zombie to nie jest jakaś mała szansa na to, żeby takie coś mi się zespawnowało przypadkiem? Dobra. Mamy to. Dawaj to. I wpłyniemy na dół. Mam nadzieję, że tak się da znaleźć stronghold, prawda? Jakby <laughs> gdzieś tu był. Dobra, weź powietrza trochę. Tam coś jakby było niby widać. O, zbugowało mi się trochę. Dobra, ale tam nic nie widzę. Tutaj też nie. A perły też nie chcę na razie cykać. Zaraz płyńmy jeszcze niżej. Teraz jesteśmy bardzo nisko, ale ja tutaj, ja tutaj nie widzę nigdzie endu. Dobra. Stoimy. To były jakie kordy mniej więcej? Cały czas jesteśmy jakby pod sobą, więc ja nie wiem teraz, czy po prostu nie powinienem się kopać gdzieś tutaj i w ten sposób powoli szukać.
Endu na słuch? Nie wiem. Okej, znowu woda. Powinienem teraz mniej więcej szukać lawy, nie? Chyba jak tak chodzę. No ale jest mały problem, bo ja tak kopię, ale tutaj totalnie niczego nie ma, nie? To jest cały czas zamknięty teren. <laughs> Co ty gadasz? Dobra, mamy to. Okej, udało się. Ło, myślałem, że tam spędzę nie wiadomo ile czasu. Dobra, teraz pytanie, czy ja znajdę gdzieś tutaj, zanim wejdziemy do tego, do portalu, to ja muszę znaleźć jeszcze sobie biblioteczki. Okej, czy to nie jest gdzieś tu? Jest skrzynka. Jabłka, ale jabłek to ja nie chcę. A, kor-, dobra, to ja już tutaj wykopałem chyba, to to nie będzie na pewno to. A jest skrzynka, to może świadczyć o tym, że niedaleko może być Stronghold. Jest jeszcze perła nawet. Że Stronghold, portal w sensie. Ale tam się paliło światło, więc coś tam może być. Okej. Dobra, chodźmy na dół. No nie, no teraz weź, znajdź cokolwiek tu. Słychać gdzieś stąd lawę? Okej, jest kolejna skrzynia. Czy to będzie już Stronghold? Okej, mam biblioteczki. Ej, to spoko. Biblioteczki są naprawdę okej, bo tego też szukałem. To gdzieś powinny być jeszcze skrzynki takie fajne, nie? I tam powinny być jakieś fajne enchanty, z czego kojarzę. Okej, nic nie ma, niestety. Coraz bardziej czuję, jak mi ciśnienie rośnie, bo <laughs> wszystko się tak zbliża, już ten smok zaraz będzie. Tylko żeby to wszystko wyszło, proszę, bo się seria zakończy. Mm, no jest strach, no jest straszny strach, kurczę. No nie. Na pewno gdzieś jest Stronghold, bo jakby tak <laughs> średnio widzę. To jest kolejna biblioteka. Ochrona, oddychanie, torpeda. Spoko, niech będzie, wezmę sobie za darmo. Tylko naprawdę średnio w Stronghold, nie? Dosłownie nikt... Czy to jest w ogóle inne miejsce jeszcze? Jakie to jest rozległe strasznie. Jest! Dobra, mamy Stronghold. Wchodzimy tam, my państwo. Hardcore to hardcore, dawajcie. Up. Dobra. Musimy to zrobić i musimy wygrać. Damy radę, nie ma innej możliwości. Dobra, weź jabłka. Uff. Lecimy. <laughs> O kurde, ale to jest stres. Czemu tak daleko? O, da radę? Dobra, pięknie. Herbatka. I zaczynajmy tą zabawę. No co, ja nie umiem w strzały? Jeden zbity, drugi zbity, trzeci zbity, czwarty zbity, piąty zbity. Oj, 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 oj. Weź ten chleb, jak... Czekaj, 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 bo ja nie mam teraz jak nawet spojrzeć tutaj. Dobra, tam u góry cały czas jest. Chyba zbity, bo już go nie widzę, dobra. Tam trzeba będzie pójść. Da się trafić jakoś pomiędzy tutaj? Chyba się da, nie? Dobra, mamy to. Mamy to. Dobra, muszę zbić jeszcze tutaj, jest jeden przynajmniej. Tam u góry. Nie, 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 dobra, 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 nie zrzucił mnie, ale było blisko już. O, co za dziad. Dobra, szybki chlebek. Mamy jeszcze strzały, dobra, dużo tego jest, nie jest źle. Ale tam cały czas jest to, jeszcze nie mogę tego trafić. Okej, dostał? Nie wiem, czy to nie będą już wszystkie, bo on w ogóle już teraz nie dostaje i zobaczcie, że ma coraz mniej punktów życia, nic się nie regeneruje, może zaraz... Może zaraz się uda. Dawaj go! Ja, ja nie mogę tak strzelać bez sensu, zaraz mi się strzały skończą. Ile tego mamy? Dobra, strzał jeszcze jest dosyć dużo. Dobra, teraz mogę sobie w niego ponawalać. Nie wiem, czy nie walić go mieczem, jak będziemy teraz na blisko. Byśmy sobie zdjęli koksa. Dobra. I bili go po głowie.
Spróbujmy. Dobra. Okej. Okej, dobra, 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 dobra. Dobrze szło, ale zaczęło latać. Pół życia ma teraz. Jeszcze chwila przed nami. Dobra, znowu schodzi. I chyba spróbujemy znowu z miecza go wziąć. A tyle co się da, to... Dobra, tym już nie nawalimy mu. Dobra, dawaj. Dawaj, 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 nie jest źle, nie jest źle, okej, A, mamy to! Czemu te endermany tam u góry są? Jak, jak tam spojrzę niechcący, dopiero będzie przypał. Wkurza mnie, jak on strzela tymi główienkami. Zrzucił ich. Co za typ? Mamy to. Mamy. Nie, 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 bo to strasznie gryzie. Dobra, końcówka życia dosłownie, no. Ile strzał? Dobra, kończą się powoli. Okej, jest percz. A będziemy musieli to skończyć mieczem. Dobra, trafiony. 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 Mamy to! <laughs> Nawet zdążył wylądować. Jej, jak pięknie. Uff, udało się. Nazbierajmy sobie tego expa, mamy bardzo <laughs> dużo leveli, koło siedemdziesiątego chyba powinienem mieć. I teraz widzę, że już mamy otwarte okno do tego, żeby można było pójść do End City i tam nazbierać sobie najważniejszej rzeczy, jaką będzie dla nas, myli państwo, elyterka. Zrobiliśmy to. <laughs> Witam w domu.